Jakimś cudem Platforma wygrywa wybory i Sikorski jako prezydent z pierwszą damą, która nazywała prezydenta Trumpa Hitlerem, jadą na wizytę do Stanów Zjednoczonych albo chcą dla Polski coś załatwić, tak jak prezydent Duda. Jestem odpowiedzialny za ten odcinek transatlantycki. No oczywiście Stany Zjednoczone teraz są najważniejsze. Wybory myślę, że najważniejsze od wielu lat. Staram się znaleźć taki moment, który we współczesnej historii w Stanach Zjednoczonych był tak ważny dla Polski. Podkreślam, dla Polski. I uważam, że te wybory będą dla Polaków najważniejszymi. Biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się w Smoleńsku i to, co wydarzyło się piętnastego października, te zmiany, które postępują w szerszej perspektywie czasowej, są tak zatrważające, że Donald Trump może ten proces mm, powstrzymać. I mam na myśli proces pewnej polityki europejskiej, która przekłada się na jakość życia Polaków teraz, ale także na przyszłe pokolenia. To może brzmieć górnolotnie, ale to jest bardzo ważne, ponieważ te zmiany polityczne, które mają miejsce, ten proces em, zlewaczenia, mówiąc kolokwialnie, Europy, może doprowadzić do tego, że Europa przez dziesięciolecia, przez następne dwa, trzy pokolenia będzie stracona.
To za chwilę przejdziemy do... No to, panie pośle, w takim razie za chwilę przejdziemy do rzeczy innych, które się dzieją w Polsce, fundamentalnych również z tej perspektywy, ale może warto zacząć odwrotnie niż podpowiadałaby tutaj logika polskiego programu politycznego. Ale spytam o to. Donald Trump w tej kampanii wyborczej mówi o partii zdrowego rozsądku.
Tak.
I mówi o tym, że podział pomiędzy, że, że, że polityczna bitwa, która odbywa się w Stanach Zjednoczonych, to partia zdrowego rozsądku kontra partia, nazwijmy to, szaleństwa. Ale przecież co najmniej trzy główne elementy tej kampanii to są dokładnie te same elementy, o które spierają się Polacy w wyborach i o które spierają się obywatele państw europejskich w swoich wyborach czy w kampanii do Parlamentu Europejskiego. Sprawa nielegalnej imigracji, sprawa tak zwanej ideologii gender, czy też woke, jak mówi się w Stanach Zjednoczonych, i sprawa energetyki.
Tak.
Wszystkie trzy rzeczy to są rzeczy, o których dyskutujemy w Polsce. No mamy tęczowe piątki za chwilę u nas. No co prawda w Polsce jeszcze kobiety udające, znaczy mężczyźni udający kobiety nie startują w zasadzie w zawodach dla kobiet, ale w Stanach Zjednoczonych to jest jedna z kluczowych kwestii. Energetyka sprawa jasna, imigracja sprawa jasna.
Absolutnie tak. To są te same tematy, przy czym proszę zauważyć, że ta dyskusja w Stanach Zjednoczonych rozpoczęła się wcześniej niż w Europie. Dlatego wybory amerykańskie są tak ważne, ponieważ cokolwiek dzieje się w Stanach Zjednoczonych, pół roku później, rok później ma miejsce w Europie. Cała ideologia wokeness, czyli, czyli wszystko, co jest związane z gender, skrajna lewica i ideologia ekoboga, wszystkie te idiotyzmy, które przekładają się na tragedie ludzkie, Zaczęły się w Stanach Zjednoczonych. Niektórzy twierdzą, że zostały, że były inspirowane przez Chiny. Są pewne elementy, które wskazują na to, że, że Chiny i Rosja się z tego cieszą. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że faktycznie w Unii Europejskiej cała dyskusja na temat Zielonego Ładu, Fit for fifty five, genderyzmu i tak dalej zaczęła się po Stanach Zjednoczonych. A więc to, co wydarzy się po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, pół roku później będzie miało miejsce w Europie i w Polsce. Jeżeli wygra Donald Trump, będziemy mieli powrót do normalności. On już zapowiedział, że odda pełnię władzy rodzicielskiej, jeżeli chodzi o szkolnictwo rodzicom, powstrzyma finansowanie tranzycji małych dzieci, czyli de facto przeprowadzania procesu zmiany płci, które w wielu stanach są opłacane, jak na przykład w Kalifornii. Powiedział, że absolutnie tego zakaże, a więc postawi taką bardzo radykalną tamę przeciwko szaleństwu.
Panie pośle, przepraszam.
To jest bardzo ważne.
Prezydent Andrzej Duda o sprawach geopolitycznych.
Ksiądz Michał nigdy nie powinien znaleźć się w tym areszcie. To po pierwsze, to jest to, o czym prezydent mówił i chciałbym podziękować panu prezydentowi za, za te słowa, ale także podziękować za tą wizytę. Zanim odniosę się i odpowiem na pytanie, chciałbym podziękować prezydentowi za tą wizytę i za to, co w ostatnich miesiącach swojej kadencji robi, ponieważ mało kto zwraca uwagę na to, że broń, którą pozyskujemy dzięki prezydentowi z Korei, jest, jest bronią najnowocześniejszą na świecie. Tylko Amerykanie i Korea ma technologię, której nie ma nikt na świecie. I tak jak w Stanach Zjednoczonych, aby pozyskać tą technologię, trzeba zgody Kongresu, tak samo w Korei, aby uzyskać w ogóle możliwość zakupu tak nowoczesnego sprzętu, trzeba mieć po prostu dobre relacje. I prezydent Duda tak dobre relacje ma, bo to nie jest jego pierwsza wizyta w Korei, więc ja myślę, że kiedy spojrzy się z perspektywy na to, co po sobie zostawi Andrzej Duda jako prezydent na lata, to to jest potężne bezpieczeństwo, potęga bezpieczeństwa i to jest bardzo ważne. I za to chcę podziękować. Druga rzecz bardzo ważna to jest kwestia gospodarcza. Bardzo mało ludzi zwraca uwagę na to, o czym słyszeliśmy. Wołowina i, i nasz drób. To są miliardy. To są miliardy, które wpłyną do Polski, zostaną tutaj i z tych pieniędzy, z których zostaną odprowadzone podatki, my będziemy się bogacić. Odpowiadając na pytanie, jeżeli chodzi o księdza Michała. Nigdy nie powinien trafić do aresztu. To, co zrobili, to były tortury. To, to jest powtórzenie zachowań, jakie Tusk prezentował wobec kibiców. Pamiętamy sprawę kibica, który był przetrzymywany i torturowany, który wygrał później proces. I tak samo wierzę, będzie w przypadku Michała Olszewskiego.
Ja bym powiedział kibiców, bo było ich co najmniej kilku przecież.
Tak, ale mówię o, mówię o staruchu, który był takim symbolem tego, że, że był torturowany.
Mhm.
O akcji Widelec już nie będę wspominał. Ale ksiądz Michał Olszewski, uważam, Powinien natychmiast rozpocząć przygotowania do procesu przeciwko temu, co prokuratura Bodnara zrobiła. Tak, to były tortury, jeżeli chodzi o definicję stosowaną przez Europejski Trybunał Praw Człowieka, był torturowany, nagle zniknęły te nagrania, jak wiemy, z Orlenu i tak dalej. Nie mówię już o tym, co się działo w samym areszcie, gdy nie mógł otrzymywać wyżywienia, które jest dla niego potrzebne ze względu na chorobę. A więc był torturowany, czekam, aż będzie na wolności, modlę się za niego, wierzę w to, że sprawiedliwość tutaj na ziemi dotknie tych, którzy się nad nim znęcali. Nie sądziłem, że w dwudziestym czwartym roku po doświadczeniach wcześniejszych rządów Platformy znowu będziemy mieli ludzi, którzy są w Polsce torturowani.
To panie pośle, ja spytam jeszcze o, tą, o, o, o tę rzecz, bo w zasadzie od pierwszego dnia, od pierwszych dni pod aresztem śledczym, w miejscu, gdzie był, czy jest ciągle przetrzymywany ksiądz i urzędniczki, regularnie, dzień po dniu pojawiali się ludzie manifestujący, protestujący, dający świadectwo. Początkowo nie było ich wcale zbyt wielu, w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach zdecydowanie więcej. Na marszach masowych ludzie upominają się o wolność dla księdza Michała. Myślę, że to również niezwykle istotna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę.
Owoc, tak, owoc jego, owoc jego cierpienia i tego, w jaki sposób to cierpienie znosił. Zapewne dowiemy się więcej, co działo się w areszcie, kiedy, kiedy ksiądz Michał opuści ten areszt i będzie, jeżeli zgodzi się w ogóle podzielić tą, tą traumą. Ale na pewno w społeczeństwie wywołuje takie cierpienie, wywołuje reakcję, która przynosi dobry owoc, bo z każdego, nawet największego zła można wydobyć pewne dobro i uważam, że to cierpienie księdza Michała jako osoby duchownej, jako osoby, która jest oddana Kościołowi i wierze tak bardzo, przyniesie dobry owoc. To, to, to powtarzam, może brzmieć górnolotnie, ale jest człowiekiem, który jest symbolem i cierpi za wszystkich tych, którzy są prześladowani po prostu ze względów politycznych. To jest polityczne prześladowanie, to jest, to jest rzucenie tym, którzy nienawidzą Kościoła, którzy walczą z Kościołem. I nie mówię o Kościele instytucjonalnym, mówię o nas, o mistycznym ciele Chrystusa. Walczą z Kościołem, ponieważ nienawidzą Kościoła. On jest tym, który cierpi za nas wszystkich, ponieważ gdyby mogli, to posadziliby nas wszystkich, ale nie mogą.
To spytam jeszcze o dwie rzeczy. Patrzę na zegar, jesteśmy już po czasie, ale jedna rzecz związana z tym bezpośrednio. W Stanach Zjednoczonych, kiedy byliśmy na konferencji, na spotkaniu na polu golfowym, w klubie golfowym Donalda Trumpa, ja pierwszy raz spotkałem się z ludźmi, którzy poddawani są, jak twierdzą, bardzo podobnym działaniom wewnątrz, wewnątrz amerykańskiego systemu po szóstego stycznia, po manifestacjach, które odbywały się na Kapitolu.
Mhm. Torturą też, tak. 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 Absolutnie taka sama sytuacja.
I to jest rzecz, która jest, wokół tej sprawy jest bardzo cicho w światowych mediach, a skala tego zdaje się jest dużo większa niż wydaje nam się tutaj.
Skala, skala jest potężna, bo to jest kilkanaście tysięcy osób zatrzymanych, które także były i są torturowane, przetrzymywane po kilkanaście miesięcy, a niektórzy, niektórzy już po, po ponad rok. Słyszeliśmy świadectwa matek, słyszeliśmy świadectwa żon, słyszeliśmy świadectwa rodzin, członków rodzin, którzy opowiadają. I to trzeba nazwać wprost, jak, jak reżim Bidena rozprawia się z tysiącami ludzi. Gdyby taka sytuacja miała miejsce w innym państwie na świecie, no to cały świat faktycznie by o tym mówił. Tutaj w mainstreamie jest cicho. Mam wrażenie, że tylko Republika, no bo tylko wasza redakcja była obecna wtedy na tej konferencji, jest zainteresowana każdą ze stron w Stanach Zjednoczonych i pokazywaniem tych, tych stron, a, ale, ale w mainstreamie słyszymy o tym, że, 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 że Trump jest jak Hitler. Już, już tak graniczne argumenty absurdalne padają.
Dobrze, Anne Applebaum <clears throat> zasugerowała coś takiego w tekście Washington Post. Skomentował to Elon Musk, no jeden z najbardziej znanych ludzi na świecie, który powiedział, że nie mogę, że nie mogę przestać się śmiać.
Wyśmiał to. I najbogatszy człowiek na świecie.
No ale Anne Applebaum jest oczywiście bardzo znaną publicystką zajmującą się sprawami między innymi Rosji. No, ma swoje poglądy, ale i to również w pewnym sensie ma znaczenie, choć jest to sama w sobie osobowością, z którą się można zgadzać lub nie, ale jest jednocześnie żoną polskiego ministra spraw zagranicznych. No co siłą rzeczy może mieć wpływ również na kwestie dotyczące no, naszej polityki zagranicznej, gdyby zdarzyło się tak, że Donald Trump wygra.
Po pierwsze, po pierwsze jej, jej tekst nie jest przypadkowy. Taka osoba nie pisze takich tekstów siedząc sobie przy kawce w, w Starbucku, tylko opracowując tego typu tekst i wysuwając tak absurdalne zarzuty i porównania, będąc żoną polityka, aktywnego ministra, ministra spraw zagranicznych, tak ważnego, musiała to konsultować i musiała mieć na to zgodę domową i polityczną. Nie, nie wierzę w to, aby robiła to nie informując ministra Sikorskiego o tym, to po pierwsze. Jaki będzie tego skutek? Skutek będzie taki, że Donald Trump wysoce prawdopodobne wygra te wybory, dlatego że bukmacherzy chociażby, co, co odzwierciedla najbardziej nastroje, wskazują bardzo jasno, że to Donald Trump wygra te wybory. Wiemy o tym, że Sikorski stara się o nominację Platformy na prezydenta. Wyobraźmy sobie teraz, szanowni państwo, taką sytuację, że Sikorski zdobywa tą, tą nominację, jakimś cudem Platforma wygrywa wybory i Sikorski jako prezydent z pierwszą damą, która nazywała prezydenta Trumpa Hitlerem, jadą na wizytę do Stanów Zjednoczonych albo chcą dla Polski coś załatwić, tak jak prezydent Duda. Jest to szkodliwe dla Polski, bez względu na jej poglądy. Ona nie jest tylko dziennikarzem, publicystką, jest żoną ministra i bez względu na to, co ona myśli, co ona uważa. Nazywanie ewentualnego, byłego też prezydenta Stanów Zjednoczonych Hitlerem, czy porównywanie do Hitlera, kiedy jej mąż stara się być prezydentem, jest szkodliwe dla Polski, ponieważ nikt o takich rzeczach na końcówce kampanii prezydenckiej nie zapomni nigdy.
No cóż, zawsze, gdyby był taki problem, to można byłoby poprosić o wsparcie Donalda Tuska, chyba że nie można byłoby ze względu na zdjęcia z przystawionym pistolecikiem do pleców, które, które Donald Tusk wykonywał.
Wszyscy to pamiętają, szczególnie Donald Trump.
Dominik Tarczyński, dziękuję uprzejmie za to spotkanie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, dobrego dnia.